Udało nam się opracować powłoki, które przyspieszają wzrost implantu z kością na chwilę obecną u zwierząt. Miejmy nadzieję, że docelowo również i u ludzi. Jest to technologia, która pozwala wytworzyć powłoki na różnych implantach, różnym kształcie, różnej wielkości. Nie mamy tutaj ograniczeń.
Innowacyjność polega na tym, że wytwarzamy metodą wysokonapięciowego utleniania elektrochemicznego powłokę ceramiczną zawierającą związki wapnia i fosforu, a więc naturalne składniki, które budują naszą kość. W przypadku implantu, który nie ma żadnej powłoki, organizm wie, że jest to metal, więc stara się go usunąć różnymi sposobami, a w momencie, kiedy my wytworzymy na nim powłokę ceramiczną z składnikami takimi, które znajdują się w organizmie, wtedy organizm czuje, że jest to coś zbliżonego, coś zbliżonego do siebie samego, no więc nie będzie tego odrzucał, tylko będzie na takim implancie wytwarzał odpowiednie tkanki.
Dodatkowo cała taka struktura pozwala na to, że ten implant jest przerastany. A obecnie w projekcie LEADER realizowane są badania, gdzie wytwarzamy jeszcze dodatkowo taką cienką powłokę, w którą możemy wprowadzić albo antybiotyki, albo jakieś inne leki, które też przyspieszą gojenie, które ograniczą to, że implant będzie odrzucony przez organizm zwierzęcia.
To są implanty, które zrosną się zarówno z kością, jak i z, z tkanką miękką. Technologię sprzedaliśmy, wdrożyliśmy. Te powłoki bardzo dobrze się sprawdzają. Nie było odrzutów, zwierzątka żyją, czują się dobrze. To jest, można powiedzieć, święty graal naukowca, kiedy pracuje nad czymś kilka lat i następnie udaje mu się to wdrożyć i jest to, jest to stosowane. Więc na tym polu rzeczywiście odnosimy pewne sukcesy. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, a w szczególności, że mamy partnerów, z którymi możemy współpracować, którzy chcą przejąć to, co robimy, to, to nad czym pracujemy od, od długiego, długiego czasu.